60-letni Mieczysław Gryza jest bardzo cenionym złotnikiem. Jego twórczość zachwyca jurorów z Niemiec, Wielkiej Brytanii czy Japonii. Chwalony jest przede wszystkim za bezkompromisowość i nowatorstwo. Sobotni happening, podczas którego wywiercił dziurę w holu zabytkowego teatru, nie ujdzie mu jednak na sucho. Ponoć jest na to przygotowany, bo dotychczas finansowo rekompensował wszystkie swoje ekscesy.
Artysta mówił przed rozpoczęciem performance'u o tym, że żyjemy w takiej epoce plastiku, komercji, takiej bez większych wartości duchowych i że jego marzeniem jest, by jednak po naszym życiu, po tej epoce zostało coś cennego, wartościowego.
Po tych słowach twórca wyjął młot udarowy i zaczął wiercić nim dziurę w ścianie teatralnego holu. Jego akcja została nagrodzona burzą braw. Jedyną osobą, która śmiała mu zwrócić uwagę, była Elżbieta Pietraszko, szefowa legnickiego Satyrykonu. Od artysty usłyszała jednak, że nie zna się na sztuce współczesnej. Gospodarz budynku jest zszokowany.
Są rzeczy, które można wybaczyć i są rzeczy, których nigdy nie wybaczę nikomu. To, co się stało wczoraj, jest absolutnym skandalem i przyzwolenie społeczne na to, co się stało, jest jeszcze większym skandalem. To znaczy te śmiechy uczestników Srebra, brawa na zakończenie, to mnie, powiem ci, bardziej poraziło niż czyn tego kompletnie szalonego człowieka.
Teatr od wielu lat udostępnia swe przestrzenie Legnickiemu Festiwalowi Srebra. Po ostatnim skandalu szef uszkodzonego obiektu nie zamierza jednak kończyć współpracy z Galerią Sztuki. Od artysty będzie się jednak domagał zadośćuczynienia. Sprawa jeszcze nie trafiła na policję. Trwają konsultacje z prawnikami, którzy podpowiedzą, w jaki sposób rozwiązać ten problem.